Need your blood. I jak mam się tutaj skupić, proszę.
Nie przeszkadzać.
Pomóżcie.
Zrób mi spodnie.
No.
<laughs>
Nie rozumiem.
Zrób mi spodnie.
<clears throat> Multi za...
No, przedtem pisałem do ciebie.
Okej, ja was poprowadzę do zwycięstwa tym razem.
<laughs> Tak jak przedtem, tak, brawo.
Zacznijmy tak odcinek, ja sobie włączę nagrywanie, poczekaj.
Wiecie o tym, żebyśmy to wygrali, gdyby nie to, gdybyście byli ze...
Gdybym był z wami w drużynie, rozumiem.
Nie, gdybyśmy z nami w drużynie, to byśmy na pewno przegrali, ale jeszcze dwa razy gorzej, bo byśmy zginęli od razu na
Nie, nie, aha.
Ej.
początku. Witam bardzo serdecznie z tej strony Multi... Szmata. Multi Gameplay Guy.
<laughs>
Mister Gimbus.
Nilux, ej Nilux, a ja słyszałem, że ty w ogóle nie jesteś...
Ale to nie byłem ja!
Dobra, dobra, biegniemy! Tym razem weźcie 5 tego.
Oh my god.
Czemu to jest ta sama mapa?
5!
Czemu 5?
5! Bo 5, bo wtedy starczy patyków, później nie będę was musiał prosić. Ej, chłopaki, dajcie trochę patyków, bo nie starczy.
Ej, słuchajcie, weźcie, niech ktoś opowie, co tego Nilux odwalił poprzednio.
Nic ci nie dam.
Ja nic nie zrobiłem, to wy.
To po prostu jest...
Gdzie? Jest liderem, niech opowiada.
No, słuchajcie, graliśmy poprzedni mecz, oczywiście przegraliśmy, bo oczywiście Mandzio zlamił.
Ja?
Tak, bo nie wziąłeś diaksów. Tak więc Nilux, słuchajcie, wpisał Team Red, prawda?
Ale zabiłem dwóch. Ja zrobiłem workbencha coś.
Nilux wpisał Team Red, ponieważ chciał być z nami, prawda?
Na środku.
Nasz przyjaciel, super i tak dalej. Wpisał Team Red i oczywiście nie mógł nas znaleźć, co było dziwne bardzo, ponieważ podobno staliśmy obok siebie. Co się okazało? Nilux był zielonych.
Tak.
W żółtych.
Żółty.
W żółtych my byliśmy w zielonych.
Daltonistą.
Nie, my byliśmy w czerwonych.
Ale to <clears throat> wy po prostu pisaliście źle.
Tak więc... Oczywiście, oczywiście.
My dobrze wpisaliśmy.
Nie, wy zawiedliście.
Oczywiście.
Uwaga, od razu kładę tutaj workbencha przed...
Tak,
Ja wiem, co to było! Zbalansowanie teamów, bo ja byłem za dobry.
o, racja, racja. Ej, to jest bardzo dobra prawda.
Nilux, co ty robisz?
To jest tylko i wyłącznie jedyna prawda na całym świecie. Jeśli ktoś powie, że to nie jest prawda, to żałosne.
Żałosny, żałosny.
Jest naprawdę. Nie, po prostu to jest...
Kurde, nie mam workbencha tutaj, fuck.
Przecież ja tam postawiłem workbench, Nilux, błagam cię, na litość boską, weź
Trzeba było mówić.
On nie zauważył.
tutaj zacznij słuchać.
Na litość boską!
Musiałem aż tak dramatycznie powiedzieć, tak.
Ej, wiecie, co wam powiem? Ogólnie, ja nie wiem, skąd się Nilux wziął, bo dzisiaj przeczytałem komentarz, że...
Panem Gimbusem.
Słuchajcie, Nilux, przeczytałem w komentarzach, że Nilux nie jest w logu Creatures Craft, więc nie wiem, jak moglibyśmy...
Dwa żelaza, dzięki Mandzio.
O Boże.
Dlaczego z nami gra w ogóle?
Mata.
Nie wiem, Nilux, ty nie jesteś w logu.
Ty wcale nie jesteś jednak...
Co to jest vlog?
O.
<laughs>
<laughs> Nie, ja wiem, co to jest, ale co to znaczy, że nie jestem w vlogu?
Nie w vlogu, tylko w logu.
Logu.
Logu, obrazku, przycisk.
Logo. Takie do intro.
Gimbusie, zejdź tutaj, Gimbo Nilux, zejdź.
Nie, bo mnie zakopiesz, a ja nie mam kilo.
<laughs>
To sobie zrób, masz Nilux, masz drewniany kilof, wykop sobie tego, wykop sobie kamień i weź sobie ogarnij resztę. Naprawdę.
Ale jak nadal nie mam.
Przecież rzuciłem ci kilof.
Dobra, okej, ja was zaprowadzę do zwycięstwa.
Znowu.
Znowu,
Proszę, tylko nie to.
Ej, dajcie mi
wcześniej też
On wie, co mówi.
żelazo. Dajcie mi żelazo.
Wiecie co?
tam tyle?
Dać
Kiedyś grałem w The Walls i myślałem, że wygram, po czym kliknąłem tab i tam widzę Niluxa w mojej drużynie.
Ej.
I ja już wiedziałem, że nie.
Boże, taki mem, nie? Taki pechowy Nilux.
A taki mały twist do historii, która była wcześniej. Kto został ostatni? Kto został ostatni?
Tylko...
Nie wiem, jakiś...
Na tamtej mapie. Kto został ostatni?
Bo byłeś w złej drużynie, to zostałeś ostatni. Nikt cię nie chciał.
Właśnie. <laughs>
Wygrałem.
Nilux, zostaw mnie, tutaj jest moja kopalnia.
Mhm.
Fuck this.
Niluxa to obchodzi.
Fuck.
Ziom.
Patrz, jak Niluxa to obchodzi, widzisz? Widzisz?
Ha, ha, ha.
Okazało się, Nilux, że twój tekst Big Booty Hoe to znaczy dużo dupna motyka.
O fuck mój.
Dużo dupna motyka, what?
Więc jeśli uważasz, że to jest coś bardzo amerykańskiego, to się mylisz, ponieważ tutaj chodzi o Minecrafta.
Czemu mi kradniesz?
Minecraft.
Aha, okej. A ktoś tak
Zwykły piękny.
Minecraft.
mówił, czy...
Minecraft.
Nie, ale słuchajcie, ja nie wiem, Nilux, dlaczego ty z nami nagrywasz, skoro ty nie jesteś w ogóle na obrazku?
Ale
W jakim obrazku?
Nie widzieliście tego komentarza?
<laughs> Ja widziałem.
widziałem ten
Ja mam lagi, przyznaję się.
Co?
Co?
To nie zmienia faktu, że wygram.
Zmienia.
Ale czekaj.
Ale Nilux, a ile masz żelaza?
Mam 11.
Mhm, to wygrasz.
Ja mam 22
Wygrasz. Ja mam
Dzięki.
sztuki tylko.
tylko 32.
Wiecie, ile ja mam?
Kurde, wierzy.
O, będę brał od Mandzia.
Wiecie, ile mam?
Nie.
Wiecie, ile mam?
Zapadła ciemność.
41.
To ci admin dał.
I tak przegrasz.
Zaraz zrobimy parę piecyków i to sobie szybko przepalimy.
O, tu jest żelazo, jak miło.
Dobra,
No wow, tam w dół, nie?
Słuchajcie, to ja pozbieram tego węgla, żeby starczyło na przepalenie wszystkiego.
Przecież powiem...
Okej, Mandzio, podoba mi się. Podoba mi się twoja myśl.
Kim jest Sandeker Riksen? Ty nie jesteś z nami.
Jest twoim fanem i oczywiście ty go już pojeżdżasz, tak?
Nie jesteś z nami.
Bo co? Bo ma mało subów, tak?
A może nie nagrywa wcale.
A może po prostu chce od ciebie pikaksa? No, that's your problem.
Okej.
Przecież mu wrzuciłem!
Ale ty jesteś selfish fuck.
Ej, what the fuck, czego tu wszyscy łażą?
Przecież mu wrzuciłem tego.
Selfish fagot.
What the fuck?
Selfish.
Ej,
Jesus Christ, więcej tych ludzi.
Dobra, ja tutaj stawiam mój tego. Tutaj jest mój...
weź podstaw jeszcze jeden.
Sam se zrób. Twój problem.
Ale co my... <laughs>
Okej. That's your problem.
Twój problem.
Co robicie?
Przepalamy. Bardzo ciekawe. No ej! Ej! Oddawaj mi
Ten Gimbus.
Czy Nilux mu podpieprzył wszystko?
Tak.
Nilux, naprawdę, no daj.
Ojej. Ojej. Ej, gdzie jest mój węgiel?
Nie, nie.
Pożycz ktoś węgiel.
Nilux,
Dobra, dam ci to 11, co miałeś.
Nilux, proszę cię.
Pożycz węgiel.
Ale
Mandzio, pożycz sobie 3 sztuki.
Jasne, spoko.
Proszę, Multi, proszę.
Nilux, ale ja miałem 40, a nie...
Jestem fanem Xboxa, wybaczam ludzie.
What?
Właśnie.
Wiesz, co mi się przypomina? Przypomina mi się stare, dobre przygody z Minecraft.
Myślałem małżeństwo.
Co?
Ej, słuchajcie, ja miałem 32 żelaza, z czego mi się przepaliły już dwa i ich nie ma. Nilux!
Ojej, Nilux chyba był władcą.
Nilux, to nie byłem ja, ja mam swoje.
Mister, przestań.
Ja ci dam, mister, przestań.
<clears throat> Zrobię coś, tylko patrzcie, okej?
Jako, że w poprzednim odcinku, słuchajcie, Mandzio przegrał, tak, kręcimy to drugi raz. Nie, Mandzio, nie wymigujesz się od tego, że wcale nie gramy drugi raz, tylko gramy, tak, gramy.
Gramy drugi raz, przyznaj się.
<laughs>
I
To wszystko wina Niluxa, to się nie ma co tutaj obrażać.
Ja nic nie zrobiłem!
No właśnie, no właśnie, nic nie
zlagował
Ma ktoś węgiel?
zrobiłeś.
Słuchajcie, więc ja w poprzednim odcinku się zareklamowałem, więc teraz też się
Masz.
Dzięki.
zareklamuję. Mogę?
Twitch TV/Nilux.
X multi, X multi, słuchajcie, streamuję prawie...
<clears throat> Slash Nilux. Streamuję The Wallsy, pokazuję, jak wygrać.
Nie, ja streamuję to.
Mam taką serię, dobijmy do 3000 końców, coś takiego.
Ej! Ja to miałem powiedzieć.
Zapraszam. I ogólnie mam jeszcze grupę na Twitchu, nazywa się Creepers Craft. Pozapraszałem tutaj tych, kim wy jesteście? No nieważne, jakichś randomów, bo Xbox wybacza. I...
<laughs> What the fuck?
No nie, i Radzik, uważajcie!
Kradnie!
Uważajcie!
Fuck, zarąbał mi, nara! Hej, zabijmy go.
Weź to szybko! No!
Przecież zabrałem.
What the fuck? Co za ziomek?
Nie wiem, nie znam. Czemu taka cisza nagle?
No bo przyszedł.
Bo go wyzywa! Nie widzisz?
Bo nie możemy się tego.
Tam przelewam. No. Koleś przepala glinę, Boże.
O! Proszę sobie.
Gdzie on jest?
Poszedł sobie, okej.
Proszę.
Ogarniacie, że ogarniacie to, że typek przepalał w
No.
Wrócił!
piecyku glinę?
Wrócił i chciał zakosić, patrz.
Jezu, naprawdę.
Jesus.
Dude.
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 Czekaj, niech on się wyloguje, ja mu tu zrobię ładną dziurę i go tu zabudujemy.
No, niech idzie kopać frajerzyna.
Weźcie go tam zakopcie. Już.
<laughs>
Nie, nie, nie! Powinien się wylogować jeszcze.
Stój tak cały czas tutaj.
Nie.
Mandzio zakopał.
Nie.
Czekaj, teraz kopaj, tak ciągle dawaj te klocki.
<laughs> Ja daję na dół, ty na górę.
Okej.
Okej.
On będzie kopał ten. Czekaj, kopię z boku chyba.
Impulsy po prostu. Dobra, kontynuując. Założyliśmy grupę, raczej Multi założył grupę na Twitchu, Twitch TV i tam będzie na dole w opisie link, sobie zajrzyjcie. I tam ogólnie są, on dał się podkopuje. I tam są ogólnie streamy każdego z nas, są streamy, nie wiem, Niluxa, moje, Mistera, Blowa, Reziego i tak dalej. Tam macie po prostu wszystkie streamy w jednym miejscu.
No, no.
Co wy robicie z tym kolesiem? I zawsze, jeżeli ktoś tam będzie streamował, to tam zawsze się pojawia na pierwszym miejscu, że ktoś streamuje i tak dalej.
No nie.
I to jest ogólnie fajne do śledzenia, ponieważ klikacie jeden przycisk śledzić i możecie śledzić nas wszystkich na Twitchu za jednym zamachem. I to jest całkiem fajnie zrobione.
Aha.
W opisie sobie znajdziecie.
Kurde, ja nie przypalę tego nigdy.
Słuchajcie, ale tak jak mówię, jak ktoś chce, to naprawdę, no polecam.
What the fuck?
Streamuję dosyć dużo The Wallsów.
What the fuck?
Wyszedł.
Także...
I ogólnie teraz chyba każdy już powoli zaczyna coraz więcej streamować, za to warto się tym
Aha, dokładnie.
<clears throat> Reklamy się poprawiły.
zainteresować.
Staramy się w sumie rozwinąć tak tą grupę właśnie na Twitchu, tą Creatures Craft, ponieważ jak wiecie, Creatures Craft to nie jest tylko nazwa serii, ale to nazwa naszej po prostu ekipy, tak to sobie nazwaliśmy.
Tak, wiem i niektórzy to źle interpretują, że to jest jedynie seria i tak dalej. Nie, tutaj bardziej właśnie...
Bo ja jestem szmatą, okej?
Dobrze, nie tłumacz się już, wszyscy wiemy.
<laughs> Dobrze, każdy o tym wie. I ogólnie właśnie mamy taką grupkę i sobie tam trzymamy się w tej grupce, bawimy się razem, robimy live.
Ej, ten koleś kradnie.
<laughs> Ej, w ogóle ja się tutaj rozkopię.
Nie, ogólnie grupy, coś na
Łap.
Ej, znalazłem tajne, tajne rzeczy tutaj.
Twitchu. Słuchajcie, grupy na Twitchu nie są czymś nowym, dlatego że
Za granicą to one są znane.
na zagranicznej scenie Twitcha jest bardzo to popularne.
A, czyli kopiujecie, tak?
<laughs>
Dobra. Jest to popularne z powodu tego, że większość ludzi na Twitchu traktuje Twitcha jako taki tak zwany full-time job, no czyli po prostu taką pracę, nie?
Pracę.
Wraca, no.
I po prostu robią takie właśnie drużyny i zbierają często na streamer house'y po prostu. I w sumie
Mhm.
Wraca, wraca.
ja z Misterem jeszcze, ja jeszcze z Misterem przed Creatures Craft w sumie myśleliśmy o takim gaming house'ie, prawda?
Wraca nasz ziomek. Tak, chciałeś ze mną mieszkać. Tłumacz się teraz wszystkim, dlaczego
No, dokładnie.
Ej, o tym pisałeś.
chciałeś ze mną mieszkać.
<laughs> Co?
Mi też o tym przecież pisałeś.
Nie?
Ej, zróbcie coś z tym kolesiem, bo mnie denerwuje.
Tak.
Weź
Czy ja...
Mam ochotę go zabić.
kopaj, kop pod niego, kop pod niego.
No wiem, ja czekaj, ja chłopie stary tutaj <laughs> stawiam klocki ciągle. On się nie może przekopać. Co idiota, Boże, naprawdę.
Czekaj. Ja mu tu zrobiłem już taką dziurę pułapkę. Niech on tylko stanie tutaj.
A akurat Niluxa złapałeś.
Ej, on chyba nie rozumie, że... On chyba nie rozumie po angielsku, wiecie? Simply fuck off. Fuck off. Fuck off, bitch.
Fugo.
Hehehe.
Bitch, fuck off.
<laughs> Nie przetopię tego, bo on mi kradnie.
Fuck off, you. Fuck off, you motherfucking bitch. Ej, musimy naprawdę szybciej przetapiać, bo patrzcie, ile już.
Daj, przetapiaj się, ja go już tam uwięziłem.
Okej.
No spoko.
Okej. Weź mu kilof zniszcz.
On jemu się zaraz zniszczy. Ten koleś. Jest mi go nawet trochę szkoda.
Jesteście cham.
Masz żelazo, on chce plus.
Nie.
Nie, w zasadzie to nie jest.
Nie, bo jest douchebagiem.
Proszę, proszę, proszę.
Masz lawę? Ja idę po wiaderko i go zaleję.
Smacznego, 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 smacznego.
Przydałoby się go zabić, tak? Tylko mówię ostentacyjnie.
Czekajcie, ja idę po wiaderko.
O, patrzcie, cieszę się, rzuciłem mu tego kakałko i się cieszy.
Mamy maskotkę,
Ej, słuchaj, tutaj,
Chodź tak na mnie łapką.
tak?
mister, tutaj masz przejście, jeśli chcesz, tutaj macie żelazo, możecie sobie już...
O, jaka szmata.
Co on zrobił?
Agresywny się robi?
Zaczął pode mną kopać.
O, frajerzyna!
Zrobiłem buty niechcący! Nilux, chcesz buty?
No, dawaj, ziom.
Rzuciłem ci tam.
Kopaj się pod nich, kopaj się pod... Znaczy, kopaj się do góry!
Mam. Co, gdzie my idziemy?
No tutaj macie już żelazo, tutaj w tych dwóch, możecie brać, ja idę po drewno.
Mhm. Ej, słuchajcie, ja w ogóle tego. Multi w poprzednim odcinku, w tym raczej nie mówił o tym, że miał taki pomysł, żeby zrobić coś w stylu zawodów dla widzów w The Wallsy i je komentować właśnie na live streamie.
Właśnie.
I właśnie to byłby taki fajny, nawet wakacyjny event, zbliżają się wakacje i tak dalej.
On kradnie żelazo, ziom.
I chcemy, żebyście napisali w komentarzach, co o tym myślicie i tak dalej.
Mhm. Czy chcielibyście? Dokładnie. Bo w sumie to może być naprawdę...
What the fuck, ten koleś...
O!
Naprawdę ktoś z się zabił.
Ja go zamorduję.
To jest niebieski. Dobra, weźcie to żelazo i chodźcie na zewnątrz.
On ma jedyne żelazo. Ja mu zakoszę to żelazo. Patrz, nie dam mu przytop.
Ukradł mi żelazo.
<laughs>
Jezu, i patrzcie, to są po prostu...
Ja idę do góry.
To są poważni youtuberzy, to są dla biznes.
Nie, tak się gra w The Wallsy, tak? Nieważne, że drużyna nie ma, ważne, że my mamy.
To są dla biznes.
Ale my jesteśmy drużyną.
Cicho!
Okej.
To wcale nie tak, że ten koleś...
Nieprawda, bo my jesteśmy tylko nazwą serii. Proszę tutaj nie przekręcać tego.
To wcale nie tak.
Dokładnie.
Nazwą sobie.
To wcale nie tak, że ten koleś całkowicie nie ogarnia życia za bardzo i on nawet sobie kilofa nie umiał zrobić.
<laughs>
Nie wiem, czy on ma czat w ogóle.
Nie wiem czemu, ale się z niego śmiejecie. I to jest bardzo niemiłe, chłopaki.
No właśnie, Multi, nie śmiej się z niego.
Właśnie, Multi, ogarnij się, Boże! Słuchajcie, ja tutaj chcę sobie nagrać kulturalny materiał z najlepszym youtuberem, a
Ej, to i tak
Mam
to nie jestem.
najlepiej dobrze, że nie wynikła dyskusja o Xboxie, bo tutaj Nilux by pokazał swoją dorosłość oczywiście.
<laughs>
O, i mamy jeszcze 1,5 minuty, może wyniknąć.
Nie, nie,
Xbox
Co
nie, Nilux.
przebacza.
wolisz, Xbox One czy PlayStation 4?
Tak jest, postaw ktoś piecyk. Postaw ktoś pieca.
Nie, ja się zachowam poważnie, bo Multi poprzednim razem wyzywał.
Pieca
Krowa.
<laughs>
stawiaj!
A masz fotki nagrania?
Ty złodzieju! Ty złodzieju jeden!
Mam. Mandzio ma na...
Tak, masz? Tak? Nagrałeś na mnie, nagraj na mnie filmik, co? Taki
Krowa,
Nie.
kozak jesteś? No?
krowożerna.
Ty nagraj na mnie.
Się... Nie.
Nagraj na siebie.
<laughs> Ej, nagram na siebie filmik. Multi, ty szmato, ja cię tutaj wspieram, a ty na mnie nagrywasz filmy.
Do rogu idziemy, Multi, tak?
Już nigdy.
Jaki ty masz pomysł?
Tak.
Bo wcześniej coś nie
Jest jeszcze smutno.
Słuchajcie.
wyszło i wszyscy zginęli po kolei.
Nie, bo dlatego, że Mister oraz Mandzio woleli sobie biegać i razem wąchać swoje pachy, zamiast tutaj pracować.
<laughs>
Masz coś do mojej pachy?
No.
Dobra, kontynuując.
Co ty chcesz od mojej pachy?
Słuchajcie,
Chodź tu do roli.
Boże, tory.
już troszeczkę jesteśmy po konferencji pewnych...
Patrz, idzie super wojownik.
<laughs>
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 Ej, słuchajcie.
Ej, wypuszczamy go pierwszego.
Powiedzcie, na co wy się zdecydujecie, jeżeli będziecie kupować, albo byście woleli Xbox One czy
Na co, tak. Na co?
PlayStation.
PlayStation 4?
Station.
Wish, maty!
Ale w ogóle... <laughs>
<laughs>
Nintendo!
No.
Ale w ogóle to tego, jak ten Microsoft, jak tego wszystko. Nasza polityka jest bez sensu.
A wiesz co, oni po prostu, no nie, oni byli smutni.
Gracze nas nie lubią. Nie, zróbmy wszystko co PlayStation, tak.
Nie, oni chcieli dać szansę, żeby Play, wiesz, więcej sprzedaży miał w pierwszy tydzień, a nie zniszczyć go.
Tak, a najlepsze były reakcje na E3, wiecie, tam cenę podają.
Ale to specjalnie, to było podłożone, podłożone.
Tak, podłożone, sranie w bani.
Tak.
A, zazdrościsz, że nie?
Było ten, tego, Microsoft, nie? Tam podaje cenę i tam, uuu, tam w tle taki random guy. My Xbox One sucks! <laughs> Dobra, biegniemy na środek!
To fanboy. Gdzie?
Kopaj diaksy, kopaj diaksy. Uwaga, idzie! Napieprzamy się, napieprzamy, napieprzamy! Napieprzać, chodźcie tu!
Teamfight.
Team fight!
Team fight jak nic. Ej, zostałem!
Dobrze, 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 ciśniemy, ciśniemy!
Gdzie tu
Nice.
Dobra.
ciulu?
Dobra, nie, niech ktoś idzie po diamenty.
O, Maciek tam biega. Bije typa, bije typa pod wodą, pomocy!
Ja tamtego biję.
GG, jest! Woo!
Okej, za nami jest, chodź. Ja nie chcę, Multi, wracaj.
Ja tego, co miał łuk, biję.
Dobra, lecimy, lecimy, dawaj, dawaj. Lecimy do niego.
Bo on idzie po diamenty, idzie.
Wiem.
Dobra.
Tutaj koleś miał łuk, ja od niego uciekam, nie będę się tym...
Ciśniemy! Dawaj, korzystamy z okazji. Bije drugi.
Uwaga, biegnie kolejna
Yeah!
Pięknie, pięknie.
kolejna ekipa biegnie za nami.
Jeszcze tu jeden. Chodź tu, geniusz.
Jestem pro. Mówiłem,
Nice!
Pięknie.
że prowadzę?
Nice. GG.
Poprowadziłem.
GG.
Ta, poprowadziłeś.
Diaksy, ludzie.
Kapitan Nilux.
Idę ci pomóc!
A plecy, plecy, ziomy.
Dobra, dawajcie na niego, dawajcie, dawajcie, dawajcie. Ja go już wykończę, ja już go wykończę.
Pięknie.
Ej, plecy, ziomy, bo mnie zabija. Ała, nogi, no.
Ała, ała.
No what the fuck?
Lub ucieka.
Na poważnie, Nilux? Na poważnie.
Nie, nie poważnie, nie.
Na poważnie, na poważnie, no niby.
No właśnie, ja tak myślę, że chyba na niby.
Kurde, i specjalnie tak zrobiliście.
Nice!
Pięknie! Jeden tu poleciał.
Nice, party.
Wiedzieliście, że ja to wygram. Wiedzieliście, że ja to wygram.
GG, GG. Kurczę, Nilux, no szkoda, że padł.
Mhm.
<laughs> Peszek.
Jeżeli jest wam smutno, że Nilux swojego komentarza na temat tych powodów The Wallsów, napiszcie, że jest wam smutno, naprawdę.
Nie, ale ja wam powiem, jak padłem, okej? Chciałem rzucić gościa. Ej,
O, smutna minka.
Przykro, że nie.
patrz, wiesz jak zginąłem? Chciałem rzucić w gościa trucizną i samego siebie rzuciłem.
Co?
No
Co?
Ej, tak, a właśnie, zapomniałem powiedzieć, że niektóre potki nie działają tak dobrze, jak mają działać w normalnym Minecrafcie.
pros, po prostu pros. Cześć, Manciu.
Wiem, widzę właśnie.
Ej, dobra, chodź, zdobędziemy te diaksy, nie? Chroń mnie, ja będę zdobywał.
Gdzie są diaksy?
Będę wam kibicował, nie?
Jestem, jestem, jestem.
Dobra. Uwaga, chrońcie mnie, nie?
Kurde.
Słuchajcie, może zamurujmy tutaj po prostu wejście do tego, oni będą musieli rozkopać, a my sobie wykopmy diaks.
Ej, diaksy spadają, łapcie diaksy.
Mam diaksa.
Kurde, to jest nie fair.
Macie diaksy?
Tak, mamy.
To wszystko fanboye Playa.
Jednego, całego jednego diaksa mam.
Ile
Dobra, jeszcze tutaj pod tym.
A,
Ja nie wiem, ile mam diaksów.
dobra. Tylko VIPowie mogą spektować.
Tutaj, uwaga, pod wami, pod wami. A, dobra, ja wszystko wziąłem.
No to spoko.
Mam 4 diaksy, dobra,
Koleś tam sobie stoi na moście i czeka po prostu na nas.
masz tu, Mandzio, masz tu, Mandzio, chodź.
Kto chce diaksa?
Multi jak zginę, a multi jak zginę i wy wygracie nadal,
Kto chce diaksa? Bo mam jednego.
Ja nie mam ani jednego diaksa.
to zaliczam i wygraną.
Ej, idą do nas, idą do nas! God damn it, postaw workbencha. Gdzie jest workbench? Macie workbenchy?
Nie wiem. Nie.
Chrońcie mnie, ja szybko zrobię te.
Masz mój patyczek? Rzucam tobie patyczek.
Ej, bo ja chcę stąd wyjść.
Dobra, mam. Łap, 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 szybko.
Mam diaksa.
Łap, łap. Masz?
Co prawda mam mało serduszek, ale trudno.
Masz? Mam mało też serduszek, czekajcie, może jakoś inaczej to rozegramy, czy coś.
Nie, musimy na nich polecieć. Słuchajcie, musimy na nich bić.
Czekaj, czekaj, ale na shifcie, na shifcie, na shifcie. Może poczekaj. Idziesz, mister?
Idę, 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 tylko stąd wyjdę.
Goddammit, mister!
Jesus.
Szybko, szybko. Patrzcie na ten, patrzcie.
Będzie hipster czy mister?
Hipster mixter.
Ej, zdobądźmy żarcie.
<laughs>
Mhm, myślę, że tak. Myślę, że powinniśmy sobie żarcie na początku.
Trzeba znaleźć krowy. <laughs>
Biegniesz za jedną. Ej, to jest dwóch kolesi, what the fuck.
No wiem właśnie. Dobra, rzucamy się na nich wszyscy, dawajcie.
Ej, przecież nie mają wywalone, oni w ogóle nie ogarniają życia.
Dawaj, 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 dawaj! Nie, dobra.
O, obudzili się.
Skróć ich, skróć ich z drugiej. Z drugiej ich skróć.
Oh shit.
Skróć ich, drugi.
Biegnę, biegnę, biegnę. A raczej płynę.
Dawaj, dawaj.
Jeju, Multi, ty strasznie do przodu jesteś. Mister jest strasznie daleko za tobą, uważaj.
Strasznie do przodu.
No bo tak.
Dawaj, dawaj, dawaj! Walę typa, walę.
Nikogo tam nie ma! Jeszcze.
Kolej za mną biegnie.
O.
Multi, obróć się.
Tak, tak.
Albo krowa.
Rozdupiłem. Gdzie?
Tu jest koleś.
Brawo, Multi.
Na wysepce.
Nie mam biegu, nie mam biegu.
A wygrywamy, tak? Bo czerwoni pierwsi są.
Zabijcie. Ta.
Spoko.
Wow. <clears throat> Naprawdę?
<laughs> Żółty jeden został.
Obaj, what the fuck.
Mister, czemu mnie biłeś? Mister, czemu mnie biłeś?
Naprawdę.
Niechcący.
<laughs>
Ale nie, tutaj nie da się zadawać swoim.
Nie? No to ten koleś się...
A Mandzio, jesteś...
A, ja się bałem, żeby mistera nie bić. Dobra, słuchajcie.
God damn it.
Ja jeszcze, nie, jeszcze poczekam, bo wy wygracie, co nie?
Mandzio. Mandzio.
No.
Ile ich są? Siema, Nilux. Gdzie ty jesteś?
Czekaj.
Siema.
I widzisz, kto jest najlepszym graczem teraz?
No ja.
Jo.
Nie ma Niluxa, to idzie.
Nie, ja zabiłem, ponieważ ja się bałem, że mistera mogę walczyć.
Ich jest trzech, nie wiem, czy damy radę, chociaż czekaj, trzeba to rozegrać po mojemu. Zbudujemy wielkiego penisa z cobblestone'a i odwrócimy ich uwagę.
Mam 55 sztuk.
Masz TNT?
O.
A skąd ja niby mam mieć TNT?
Masz? No nie wiem, no każdy normalny gracz ma.
Słuchaj, mister, wiesz co? Zacznij nagrywać swoją perspektywę teraz, jak możesz, okej?
Właśnie.
Ja cały czas nagrywam.
A, okej.
A przesłałeś mi ten fragment?
Kurde.
Ja cały czas <laughs> nagrywam.
No to prześlesz mu fragment, żeby nie, wiesz, nie
Spoko, to
Okej.
było...
Ja zawsze nagrywam wszystko,
A?
spoko.
co gram.
O, tam jest typ, dawaj go, dawaj go, mister.
Biegnę, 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 tylko głód mi się zaraz
Mandzio, Mandzio,
Idą, idą.
skończy.
Mandzio.
Mhm.
Idą.
On się z kimś tam leje.
Popatrz się w drewno.
O!
Ale w drewno się popatrz.
Wywaliło mnie, no.
Ha, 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 ha. Lej go!
Wywaliło mnie, mister.
Zabiłem kolesia, co?
Nice, dobra, już jestem.
Dobra.
On tu ma jakąś potkę.
O, tu jest, jest! Woo!
Jest! Wygrałem!
Nice! Haha!
Jest, nice, GG.
Wygrałem. Aha, wygrałem.
GG.
Dobra.
Prowadziłem to.
Masz pierwszy swój mecz, który wygrałeś.
Tak.
<laughs>
Chodźcie wszyscy obok TNT i tam się ładnie pożegnamy. Chodźcie, chodźcie.
Okay.
Ale nie widzę was. Aha, okej, dobra.
O.
Nie. Nie.
Widzę krowę.
Ej, będę widział siebie, ponieważ ja wstawię perspektywę mistera teraz, o tutaj w tym momencie.
<laughs>
Będę widział siebie.
Jej.
Na razie to Nilux tutaj stoi na samym środku.
Dobra, pożegnajcie się ładnie. Od mojej lewej.
Szmata multi.
<laughs>
Jakiś gość nam się wpalił.
Multi-gameplay dollar swag, pozdrawiam.
<laughs> Doral.
A zombiak?
Doral.
Zombiak, pożegnaj się. Dobra. Zatem do zobaczenia i mister.
Pa, pa.
Cześć.
Sram.
O, dzięki, pożegnanie.